Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Zapraszam jeszcze na horoskop sierpniowy. W związku z tym, że sierpień jest miesiącem też karmicznym oraz z energiami finansowymi, ale w szczególności z tym karmicznym, z tą karmiczną energią, mam do Wam do przekazania ten horoskop w takiej formie, czego ten sierpień ma nas nauczyć. Co musimy wynieść jeszcze w tym roku, przed jak gdyby zakończeniem też roku numerologicznego, bo dodam, że z wrześniowym nowiem, siedemnastego września, kończy nam się rok numerologiczny. Każdy z nas wchodzi w następny rok. Ja tu przy okazji zapraszam wszystkich serdecznie do zamawiania bardzo ciekawych horoskopów na nowy rok numerologiczny. I w związku z tym, że mamy takie też energie mocne, chciałam właśnie zrobić ten horoskop z nastawieniem jeszcze, czego właśnie mamy się nauczyć, czego może jeszcze nie rozumiemy, co jeszcze może nas spotkać, tak, co może być jeszcze dla nas nieoczekiwane, a ważne, potrzebne. Ok. E, oczywiście znowu mamy e, intuicyjną wróżbę wyboru. Tym razem mm, mamy mm, trzy kolory. Zapraszam. Raz, dwa, trzy. Wybierasz Ty. I w następnych filmikach będą opowiedziane poszczególne historie dla Was. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Pa!